To, żeby te projekty z uzgodnieniami przeszły. Natomiast faktycznie zgadzam się, że te 6-7 metrów tej drogi z wymalowanym pasem, z dobrą przejezdnością, z ewentualnymi wjazdami i tak dalej, to jest sprawa wystarczająca w tym momencie, w tamtym rejonie. No kwestia jest po prostu podjęcia jakiegoś, nie wiem, jakiejś decyzji, bo czy, nie wiem, państwo radni będą chcieli się zgodzić na takie przesunięcie, nie wiem, w czasie, ale zrealizowanie w innym trybie tego, czy po prostu realizujemy tak, jak mamy projekt, ze wszystkim, co się tam, że tak powiem, z tym wiąże.
Tak jak mamy,
Zanim udzielę głosu pani Lewickiej, to zastanawiam się i zadam takie pytanie. Co autor miał na myśli, przesuwając środki w tym momencie, kiedy jest listopad, w kwocie 440 tysięcy na przyszły rok? Ponieważ stoimy w przededniu opracowania budżetu i WPF-u na przyszły rok i lata następne. Kiedy jest listopad, bierzemy się za takie zmiany. Tego nie mogę zrozumieć i nie wiem, co autor miał na myśli. Proszę, pani radna Lewicka.
Szanowni Państwo, właśnie chciałam to w tym samym kontekście, co Pani Przewodnicząca powiedzieć. Po pierwsze, jesteśmy tuż przed WPF-em i uchwałą budżetową na 17, więc będziemy
I dyskutować wtedy.
dyskutować na temat projektu i podejmować decyzje co do wydatków, między innymi inwestycyjnych. To jest jedno i ta zmiana jest jakimś w ogóle, uważam, falstartem, bo jest proszę mi nie przeszkadzać, że w tym momencie robimy taki ruch i to, co powiedziałam wcześniej, te zadania już są projekty i jak najbardziej i pani naczelnik, i pan potwierdza, że już są projekty, są pozwolenia, są wszystko i raptem z tych zadań zdejmujemy pieniądze na 5 minut przed końcem roku po to, żeby przesunąć na inne zadanie.
Jest pani przeciwna, oczywiście jest pani przeciwna, pani Lewicka. Jest pani przeciwna, pani powie po prostu to. Podobnie jak niektórzy tutaj na tej sali. I jest kwota 520 209. A czy jest 500 tysięcy na rezerwę pani w WPF-ie?
Absolutnie z tym się nie zgadzam, a tym bardziej...
Jeżeli pani tego nie chce mi dać, ja pani przekażę.
Panie radny Zalewski, czy pan musi cały czas dogadywać?
Przepraszam, proszę nie przeszkadzać mi.
To proszę dać mi głos po pani Lewickiej.
A tym bardziej, jeżeli wiemy, że już dwa zadania, które będziemy lada moment rozpoczynać, czy są podpisane umowy, już są na kwoty dużo wyższe niż było wcześniej zakładane i nie winiłabym poprzedniej ekipy, po prostu tak było planowane i relatywnie do wydatków wtedy były założenia do WPF-u. Okazuje się, że są inne teraz realia, inne kwoty i tu miałam na myśli to, że po takim przetargu powinien być niezwłocznie reakcja i zapewnienie środków, a trwało to ponad miesiąc, 2 miesiące praktycznie do października, ale wracam do tematu. Chodzi mi o co, że teraz mamy już Etapować te zadania. Dwa zadania już będziemy realizować, dwa mamy etapować i raptem jeszcze rozpoczynamy następne zadanie. Więc może skoncentrujmy wydatki na te zadania, które już mamy umowy i przetargi umowy. Mamy już projekty i zezwolenia na dwa następne zadania, mówię o Płock-Rydzyno i Lyszyno-Słupno. A zadanie ulica Mazowiecka jest przewidziana lata 20. Jeżeli nam pozyskamy środki, będziemy mogli ją przyspieszać. Pozyskajmy środki zewnętrzne, które pozwolą nam budować może szybciej inne drogi, może włączyć inne drogi, a nie teraz raptem już mamy 4 zadania praktycznie z projektami i ze zezwoleniami i raptem jeszcze piąte wkładamy, gdzie będziemy się borykać następnym finansowo.
I wprowadzamy coś nowego.
Jestem przeciwna i stawiam wniosek, że żeby móc podejść do tego projektu uchwały, to wnioskuję o wyeliminowanie tych przesunięcia środków z ulicy Klonowej i z ulicy Płock-Rydzyno, pozostawienie limitu wydatków na takim poziomie, jak było do tej pory i na ulicy Mazowieckiej również.
O zmiany.
I ten ruch przenoszenia tych uważam za po prostu zbędny w tym momencie. Jesteśmy tuż przed projektem WPF-em i tym bardziej rozstrzygnijmy kwestię tych dwóch dróg, z których chcemy teraz zdejmować.
Przed nowym WPF-em, nowym rokiem.
Mi się od razu kojarzy, jak już w marcu chcieliśmy zdejmować z tych dwóch dróg, bo zagrożenie jest, że nie przystąpimy.
Już mamy pół do pierwszej, trzeba krótsze te wypowiedzi, można to samo powiedzieć krócej.
Tak, proszę bardzo, też polecam po tej stronie stołu, tak, żeby krócej się wypowiadać.
Można powiedzieć krócej. Już pani tutaj dzisiaj tyle nam odpowiedziała.
Proszę, pan radny Zaleski.
Naprawdę.
Więc
Szanowni Państwo, po raz kolejny składam wniosek przeciwny. Chciałem tylko nadmienić, iż mamy wszyscy przed sobą WPF. Tutaj pytanie do pani Lewickiej w rozdziale 1.3.2.10 Płock-Rydzyno jest kwota 525 tysięcy na 2017 rok.
Coś piąty raz panu.
no to już pan mówił o tym.
A więc tutaj nie zostały zabrane całe środki, a więc inwestycja rusza w 2017 roku, jesteśmy za.
Proszę skracać wypowiedzi. Czy pan słuchał, co ja mówiłam?
Przejdę dalej, pani Lewicka, bo widocznie pani nadal nie rozumie. W rozdziale 1.3.2.27 przypominam, że w WPF-ie, który każdy z radnych ma, na ulicę Kalinowej i Klonowej 209 tysięcy, a więc w 2017 roku także ta ulica rusza.
To pan nie rozumie. Elu, skracaj już te wypowiedzi, bo panowie tylko wnosili, żeby skracać wypowiedzi. No dobrze.
W 2018 jest przewidziane 1 000 000 złotych u pana Janka na ulicy Klonowej, Kalinowej, a więc mogę, jeżeli pani nie doczytała, mogę pani jeszcze raz powtórzyć te rozdziały.
Widzimy to wszystko, umiemy czytać. Proszę pana, to sobie pan niech powtarza, a nie mnie.
Mamy to w WPF-ie, a więc te kwoty na WPF w przyszłym roku są tutaj ujęte i wszystkie inwestycje się zaczynają.
Dobrze.
Głosujmy.
Każdy ma przed sobą.
Głosujmy.
Nad wnioskiem?
Czy w takim razie...
Pan mecenasie, czyj wniosek powinien być pierwszy głosowany nad autopoprawką, tak?
Znaczy, jedyny autopoprawka.
Jedyny.
Jedyny, nie ma jedyny, to jest...
A mój wniosek o wyeliminowanie z tej autopoprawki przeniesienia, to nie jest wniosek?
Nie.
No.
To w takim razie co? Pozostaje nam tylko przyjąć to albo odrzucić, Tak?
Nie.
Tak.
Czy...
Nie.
Słucham?
Została
Przyjąć
albo odrzucić.
I w takim razie przyjęcie lub nie odrzucenie, na przykład nie przyjęcie autopoprawki, wracamy do projektu uchwały, który pierwotnej bez autopoprawki, tak?
Tak jest.
Tak.
Czyli głosujemy nad przyjęciem autopoprawki, a później nad uchwałą, tak?
Całej.
Ja uważam, że to jest...
Całej autopoprawki, pani Lewicka. Czyli jak pani odrzuci, to pani odrzuci wszystko.
Ale nie musi mi pan tłumaczyć.
Nie tylko mazowiecką, bo ja rozumiem, że pani by chciała odrzucić mazowiecką, a wszystko zostawić w autopoprawce, bo to by pani było wygodne. Ale pani chodzi o mazowiecką. Resztę...
Jezu, kochany.
Ja pani tłumaczę, bo pani nawet
Dobrze, że pan rozumie.
Rozumiem.
5 minut przerwy.
Tak jest. Do centrali telefon.
Oczywiście.
Ale
<laughs>